Cześć, jesteśmy Justyna i Krystian i razem z naszą córeczką podróżujemy własnoręcznie wybudowanym vanem, domem na kółkach po świecie.
Ja tu przychodzę, a tu takie wygrzewanie.
Jeśli podoba Ci się nasz film, pamiętaj, by zostawić łapkę w górę. Ogromnie wiele to dla nas znaczy i subskrybować nasz kanał po więcej podróży. Miłego oglądania.
Tynka, nawet tego nie pakuj, bo nie jedziemy nigdzie. Zapaliła się. Znowu mamy tą kontrolkę. Właśnie się spakowaliśmy. Mieliśmy wyjeżdżać. I ni stąd, ni zowąd się zapaliły. Uwaga, przekleństwo. Dupa. Wielka dupa. <laughs> Masz rację, Anabela. <laughs> Nigdzie nie jedziemy.
Kurczę, no tak, to jest sobie coś zaplanować, a tu złośliwość rzeczy martwych. Jest takie powiedzenie, moja babcia mi zawsze mówiła, chcesz rozśmieszyć Pana Boga? Powiedz mu o swoich planach. Dobra, zobaczymy, co z tym zrobimy i pewnie wy się dowiecie za 3, 2, 1.
Cześć, witam was serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy taką wiadomość. Nie jedziemy nigdzie. Tak jak widzieliście, zaświeciły się dwie kontrolki. Jedna kontrolka od świec żarowych i druga od silnika, także boję się tym samochodem jechać gdziekolwiek, zanim go sprawdzimy. Nie ruszyłem jeszcze nim, także nie wiem, ale myślę, że jest w trybie awaryjnym, także też i nie ma mocy, także nie ma czym jechać. Więc jedziemy do mechanika. Mechanik jest w Wiedniu pierwszy, to nie jest ten, do którego zawsze jeżdżę w Polsce. To jest mechanik, którego mi poleciła jedna osoba z Was. Dzięki, Rafał, za polecenie. Także ten mechanik podłączy do komputera, sprawdzi i powie, czy można tym jechać do Polski, czy nie. Może naprawi. Zobaczymy od cen. Tak jak sobie potraficie wyobrazić, to w Austrii kosztuje coś 500 euro, co w Polsce kosztuje 500-600 zł. Mniej więcej jest taki przelicznik. Także wolałbym go robić w Polsce. No ale tak nie pojadę. Dobra, zbieram się i jadę po vana, a potem zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Korek! Tutaj o godzinie 16:30, 17:30 nie wyjeżdża się z domu, jak się nie musi. Dalej korek. I jak obstawiacie, co to się zepsuło w tym samochodzie? Bo trochę się stresuję tym. Ciekaw jestem, ile to będzie kosztować.
Krótka przerwa po winietę. Winiety też podrożały 93 euro i 80 centów. Teraz kosztuje taka do 3,5 tony. I to mówimy o rocznej. Nie, tryb awaryjny. Zero mocy. Tryb awaryjny wygląda tak, że jadę 30, bo jest lekko pod górkę. Naprawdę lekko pod górkę. Okej, jest ciemno. Przyjechałem punkt 18. No i dzwoniłem do mechanika. On zaraz tutaj podejdzie do mnie i będziemy patrzeć. Nie wiem, chyba nie będę nagrywał, ale zaraz jak tylko będę coś wiedział, dam wam znać. Trzymajcie kciuki. Wy już będziecie to widzieć za 3, 2, 1, a u mnie to teraz potrwa trochę. <laughs> Jest bardzo ciemno, jest już godzina 20 i jest zrobione. Cześć.
Cześć, dzień dobry.
<laughs>
Ale chaotyczny tydzień, nie?
Strasznie się wszystko zmienia.
Mamy wam trochę do opowiedzenia. Zaprowadziliśmy właśnie małą do przedszkola. Dzisiaj jest piątek i wszystko wam wyjaśnimy, ale najpierw idziemy po kawę.
Kawał. Idziemy w fajne miejsce i przy okazji wam pokażemy trochę Wiednia, bo dzisiaj będziemy tu się kręcić i
W pierwszej dzielnicy, w tej takiej najbardziej znanej, najbardziej lubianej i najpiękniejszej naszym zdaniem. Chodźcie.
idziemy na jedną z naszych najbardziej ulubionych kaw.
Jak najbardziej.
Appalachian sunrise
Jakbyście mieli możliwość w Derman kupić sobie tego zawijasa cynamonowego, to jest najlepszy chyba jaki jadłam. W Szwecji takich dobrych nie jadłam. To jest ciasto francuskie, półfrancuskie i ta cynamonowa masa pycha. Dobra, teraz po kawę, chodźcie.
meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things.
Są i złote skrzydła. <laughs> Drzwi nawet mi otwierają. <laughs> Tak, żebyście wiedzieli, gdzie idziemy. Idziemy teraz po ringu. To jest ulica dookoła Starego Miasta. Ma około 5 km i tutaj są najfajniejsze budynki, najładniejsze i najfajniejsze miejsca, gdzie można sobie siąść, napić się kawy i zjeść późne śniadanie, tak jak my o 10.
Tutaj przy ringu, jakbyście chcieli przejechać, są te autobusy, które wożą turystów, ale też są tramwaje, które jeżdżą naokoło ringu, tak jak na przykład tramwaj 1 i można kupić sobie jednorazowy bilet i jak się nie chce chodzić, chociaż uważam, że ten 5-kilometrowy spacer jest naprawdę warty, bo jest przepięknie, ale jak się nie chce chodzić albo się nie może chodzić, można właśnie wsiąść do starego tramwaju, do detki albo do jedynki i przejechać się tutaj tym ringiem. I to jest naprawdę fajne przeżycie. Ja bardzo lubię, a jeździmy tutaj codziennie przynajmniej 2 razy przejeżdżać tą trasę. Café Landtmann. To jest jedna z takich bardzo starych kawiarni. Taka, powiedziałabym, trochę posz, taka bogatsza społeczność tutaj wiedeńska przychodzi. Ona jest od 1873 roku, także to jest kawiarnia z historią. Tutaj punsch w zimie serwują, w lecie mają piękny ogródek, z którego jest widok na Burgtheater i Rathaus. Naprawdę fajne miejsce, ale też trochę drogie.
Nie wiem, czy widać, bo Justyna wam to nagrywała, bo tutaj serwują w garniturach i we frakach i żeby was to nie zmyliło.
We frakach.
Kelnerzy w Wiedniu to są najbardziej niemili ludzie w całym mieście. <laughs>
Ej, ja byłam kelnerką, nie mów takiego, byłam miła.
Też byłem kelnerem, ale to jest w tym mieście znane, że panowie we frakach mają to gdzieś, co wy chcecie. Oni chcą to zamówienie odebrać i przynieść co chcecie i koniec.
Ej, ja byłam kelnerką i byłam miła, ale wiecie co, to jest prawda. Często mieliśmy, ja pracowałam w brytyjskim takim pubie i często Amerykanie, którzy są przyzwyczajeni do tego serwisu naprawdę na poziomie, przyjeżdżali do Wiednia i mówili, jak to jest możliwe, że ktoś, kto pracuje w obsłudze, jest tak niemiły, szczególnie w tych takich starszych kawiarniach, jak jest Café Hawelka, czy tutaj. To jest, znaczy nie wiem, jak jest tutaj, bo nie byłam, nie chcę też stygmatyzować tu kelnerów we frakach, ale generalnie to jest tutaj często słyszane w Wiedniu i często właśnie mówione, że obsługa jest niemiła.
Mountain laurel high fives for miles in spring. Rainbow trout and hummingbird wing. Golden, I follow only golden, golden, golden things.
Gold hair, gold ring.
Dobra, no to dajemy wam update, co u nas, bo zostawiliśmy was w sprawie z samochodem. Tutaj Krystian może więcej powiedzieć. Prawda jest taka, że zaczęło się od tego, że byliśmy w trakcie wyjazdu na urodziny Anabelki, bo Anabelka ma teraz urodziny i chcieliśmy wyjechać z nią na termy, tam gdzie byliśmy, i pojechać dalej do Chorwacji.
Chorwacji. No i stało się jak stało się, zaświeciły się te kontrolki, no i trochę nas to zasmuciło i wszystkie plany sobie poprzewracaliśmy. Po czym wczoraj, tak jak widzieliście, pojechałem do mechanika i się okazało, że zwierzę zjadło kabelki.
Kuny, słuchajcie, jeśli macie jakieś sposoby na to, żeby kuny nie jadły kabli, bo my trochę już zaczęliśmy czytać, ale wiecie, wy to jesteście zawsze złotą rączką z poradą dla nas, także dajcie nam znać, czy macie jakieś sposoby na te małe gryzonie.
<laughs> Kuny. A tych gryzoni tutaj w Wiedniu jest bardzo dużo, a van stoi trochę poza Wiedniem, ale stoi w naturze, że tak powiem.
Tak.
No i mamy bardzo dużo miejsca pod maską, <laughs> no i one tam chyba sobie śpią po prostu i zajadają. No ale wszystko się okazało taką drobnostką. No i wczoraj jak przyjechałem do domu,
Czekaj, jeszcze zanim powiesz, bo jak myśleliśmy, że samochód jest zepsuty, że to jest jakaś grubsza sprawa, bo wiecie, kontrolka od silnika miga, przeorganizowaliśmy się i mieliśmy jechać na urodziny Anabelki do Polski, bo wyraziła taką chęć, że chce zobaczyć swoją kuzynkę, że chce zobaczyć dziadków, więc wszystko tak zaplanowaliśmy, żebyśmy do tej Polski mogli pojechać.
no.
Po czym wczoraj Krystian przyjechał,
Po czym przyjechałem, no i powiedziałem, że samochód jest gotowy i zabłysnęło nam tutaj nowy pomysł. <laughs>
żeby połączyć przyjemne z pożytecznym. Teraz obiecaliśmy Anabeli, że już pojedziemy na urodziny do Polski, więc tego nie jesteśmy w stanie zmienić, ale wymyśliliśmy, że zrobimy to troszkę wcześniej, w sensie, że dzisiaj pojedziemy.
Tak. Dzisiaj zaraz po przedszkolu ją zabieramy i wybieramy się do Polski i jedziemy na parę dni do jednej babci, do drugiej babci, do kuzynki. Także wszystkie życzenia spełniamy i na to wzięliśmy sobie prawie tydzień.
Urlopu.
I potem wracamy do Wiednia, żeby pojechać dalej.
Na 2 tygodnie udało nam się, praktycznie chyba na 2 tygodnie, na 12 dni udało nam się wygospodarować to wszystko, żeby pojechać gdzieś, gdzie jest cieplej, bo słuchajcie, ja nie będę kłamać, jak podobało mi się zimowe wypady vanem, jest to dużo bardziej upierdliwe, uciążliwe, jest zimno, dni są krótsze.
Ej, to jest super. To jest naprawdę super.
No wygodne to nie jest, a ja bym teraz chciała takiego ciepłego słoneczka, już wiosny, ja już jestem gotowa na to wszystko, także jedziemy. Zgadujcie, gdzie jedziemy w ogóle. Chyba wam dałam takiego hinta, że mi się chce słoneczka. Jedziemy gdzieś, gdzie mamy nadzieję, że będzie więcej słoneczka na 2 tygodnie.
Tak, także w ostatnich 3 dniach, 4 dniach pozmienialiśmy wszystko 2 razy. Rodzinę zaskoczyliśmy.
Jak chcecie składać Anabeli życzenia, to wszystkie jej przeczytamy, które będziecie komentować, a my, tak jak wam mówimy, teraz dzisiaj Polska, wracamy w przyszłym tygodniu i wyjeżdżamy na jak najdłużej, na 2 tygodnie odpocząć.
<laughs> Tak.
Panem!
Ale zanim to wszystko się stanie, jeszcze mamy dzisiaj jedną rzecz do ogarnięcia, jedna bardzo ważna rzecz, bo oprócz tego wyjazdu, oprócz jakichś innych prezentów, jest jeszcze jeden prezent, który musimy ogarnąć. I jedziemy go teraz załatwiać, tak?
Tak.
Tak, jedziecie z nami.
Chodźcie. Słuchajcie, a byliśmy tutaj na śniadaniu i na kawie w tak zwanej wiedeńskiej różarni w Burggarten. To jest park, który jest bardzo centralnie umieszczony tutaj w pierwszej dzielnicy, bo zaraz obok niego jest Heldenplatz, ten taki znany, jest muzeum naturalno-historyczne, natury i historii, jest parlament, widać ratusz, widać teatr taki znany. Naprawdę taka oaza spokoju, jak od zwiedzania chcecie sobie odpocząć, ale przede wszystkim, co jest fajnego tutaj w tym parku, to to, że tutaj są róże. To jest park znany, to jest takie rozarium i z tego, co wyczytaliśmy, jest tutaj ponad 200 różnych, pomiędzy 200 a 400 wahają się źródła w internetach. Jest tyle gatunków róż i powiem wam, że co jest ciekawe, taką różę tutaj można sobie wynająć. Jeżeli macie 350 euro, to możecie zasponsorować taką różę na 5 lat i wtedy pod tymi różami tutaj jest taka karteczka, na której jest wypisane, co tam chcecie, jest wypisane. Niektórzy tutaj, wiecie, wiersze o miłości piszą do swoich ukochanych, niektórzy piszą tutaj ostatnie pożegnanie do swoich ukochanych. Można dziecko tutaj nazwać, można nazwać tą różę jakoś, także naprawdę ciekawa sprawa, a my teraz wam idziemy to pokazać. Chcieliśmy sprawdzić, bo sami nie wiedzieliśmy, jak można wynająć sobie taką <laughs> różę, czy zasponsorować. No i właśnie wyczytaliśmy, że to 350 euro kosztuje. Chodźcie, zobaczymy.
Teraz to wygląda trochę jak takie cmentarzysko tych <laughs> róż wszystkich, ale wiecie, jak tu jest tak już ładnie, ściągają te wszystkie worki i wtedy tak pachnie, jest tak ładnie, jak kwitną, super.
Jak kwitną.
Wtedy jest warto przyjechać. A kiedy to jest? Tylko?
Kwiecień, maj.
Kwiecień, maj. Na moją urodziny zaczyna się być ładnie tutaj.
Mountain laurel hi-fi,
<laughs> Właśnie szukamy tutaj po polsku jeszcze takiej tabliczki, bo wiemy, że taka polska subskrypcja była na róże, ale chyba się skończyła. Andrzejku!
Życia usłanego różami życzą ci twoi przyjaciele i my też.
rainbow trout and a hummingbird wing. Golden I follow only golden. Gold
Słuchajcie, musimy załatwić jedną sprawę, a mianowicie Anabela zażyczyła sobie koszulkę do Slowlifers i chcemy, że jak w czwartek na następny wyjazd będziemy wyjeżdżać, żebyśmy taką mieli. Także teraz, póki ona jest w przedszkolu, idziemy załatwić. Chodźcie.
for miles in spring. Rainbow trout and a hummingbird wing. Golden
Dobre wiadomości, znaczy złe i dobre. Pan nie ma takiego t-shirtu małego, ale możemy sobie kupić z bawełny, a tu są sklepy, więc idziemy poszukać i w 2 godziny będzie gotowy. Ale czad, chodźcie, idziemy szukać t-shirtu.
Jest, jest. Znaleźliśmy, będzie taki oversize'owy trochę. To jest najmniejszy jaki był, ale myślę, że taki jest super.
rainbow trout and a hummingbird wing. Golden, I follow only golden. Gold.
I wygląda na to, że jest deszcz.
Leje!
Odebraliśmy tą młodą damę,
I mieliśmy iść na lodowisko, a na lodowisko nie pójdziemy, więc jedziemy do domu.
a potem jedziemy do Polski.
Ale jakbyście mieli okazję być w Wiedniu, słuchajcie, pod ratuszem jest lodowisko, gdzie dzieci, takie maluszki, dla nich to jest w ogóle darmowe, można za darmo wziąć sobie takie śmieszne podwójne łyżwy. Jak je znajdę tu, to wam podlinkuję. I dla dorosłych jeszcze do końca chyba lutego można pójść, prawda?
I jeszcze 2 tygodnie, tak.
2 tygodnie.
Z początkiem marca, chyba 6 albo 4 marca już zamykają.
Dobra, także jakbyście mieli okazję, warto, bo to jest super, to jest w ogóle jedno z największych lodowisk w Europie, pod ratuszem, wieczorem jest pięknie oświetlone, no i są takie alejki, spady, naprawdę fajnie można na łyżwach pojeździć.
Bardzo fajne, bo to się jeździ jak po chodniku tak trochę. <laughs>
Tak, a teraz my
Już się z wami żegnamy.
zapraszamy Was w przyszłym tygodniu na wyprawę w nieznaną krainę.
Już na naszą wyprawę. <laughs>
Zgadujcie co i jak. Dziękujemy naszym patronom jak zawsze i wszystkim, którzy dołączyli. Wam życzymy dobrego poranka, popołudnia i wieczoru.
Trzymajcie się ciepło, widzimy się w niedzielę o godzinie 9, tak jak zwykle.
Cześć!
Cześć. Haha, jest ciemno, jak...
Rainbow trout and a hummingbird wing.
Bardzo ciemno. Obstawiajcie w komentarzach, co to może być.
Golden, I follow only golden.
A jak nie wiecie co, to napiszcie zepsute auto.
Do tego nie wsiadamy, zależy tylko do jedzenia.
I wygląda to tak, że jest deszcz.
Leje!
<laughs>
Za jasno.
Że jest za jasno, chcieliśmy powiedzieć.
Gold hair, gold rooms, gold leaves, gold anything, golden. I'll follow only golden.